Gdyby się powtórzyła taka sytuacja, jaka nastąpiła po II wojnie światowej w Polsce, wstąpiłbym ponownie do niepodległościowej antybolszewickiej organizacji.
Po wyjściu z więzienia zrodziła mi się taka myśl, aby odnaleźć tych wszystkich oprawców, którzy nas represjonowali i łamali prawo. No, po to to robiłem, ażeby im spojrzeć w oczy.
Czy im wybaczyłam? Nie wiem, no jestem katoliczką, to może i wybaczyłam, ale przykro mi jest chodzić na cmentarz i patrzeć na te tablice.
Ja, niżej podpisana, uprzejmie proszę o udzielenie mi przepustki do syna, który został skazany na karę śmierci i jest we Wrocławiu w więzieniu śledczym. Łaskawie proszę Wojskowego Sądu Rejonowego o wysłuchanie mej prośby i o udzielenie mi przepustki do mego syna, z którym mam życzenie mieć ostatnie widzenie.
Przymusowa zmiana granic po zakończeniu wojny spowodowała również przymusową migrację ludności na tzw. ziemie odzyskane. W masie przesiedleńców znaleźli się też żołnierze podziemia. Byli wśród nich spaleni, poszukiwani przez Urząd Bezpieczeństwa, którzy chcieli uciec przed komunistycznym terrorem. Byli i tacy, którzy zamierzali odtworzyć tu struktury organizacyjne i czekać na wojnę między Wschodem i Zachodem. Według źródeł Urzędu Bezpieczeństwa już w końcu roku 1945 działało na Dolnym Śląsku ponad 20 organizacji niepodległościowych, przeniesionych tu ze Wschodu i Polski Centralnej lub stworzonych od podstaw. Nasza opowieść o tych ostatnich bandytach, jak określała ich komunistyczna propaganda, winna jednak zacząć się wcześniej, w roku 1944. 22 lipca 1944 roku ogłoszono w Chełmie Lubelskim tzw. Manifest Polskiego Komitetu Wyzwolenia Narodowego, marionetkowego quasi-rządu utworzonego w Moskwie i realizującego cele polityki sowieckiej. Wkrótce nowa władza rozpoczęła represje wobec Armii Krajowej i innych demokratycznych struktur powiązanych z Londynem. Nastąpiły aresztowania, procesy i wywózki na Sybir. Wojsko Polskie wspólnie z NKWD tropiło i likwidowało oddziały AK.
19 stycznia 1945 roku ostatni komendant Armii Krajowej Leopold Okulicki, Niedźwiadek, wydał rozkaz o rozwiązaniu tej organizacji. Krótko potem został podstępnie aresztowany i skazany w procesie 16 w Moskwie. W miejsce AK powołano Delegaturę Sił Zbrojnych na kraj, przekształconą we wrześniu 1945 roku w Zrzeszenie Wolność i Niezawisłość. Rodzi się jednak pytanie, dlaczego nie wszyscy żołnierze AK usłuchali rozkazu generała Okulickiego? Dlaczego nadal pozostali w konspiracji? Oto nasza opowieść o bohaterach antykomunistycznego podziemia. O ostatnich żywych bandytach.
Jak Sowieci weszli do nas, tośmy już byli przygotowani na to, że będziemy ścigani i wywożeni tego. A druga rzecz, myśmy nie akceptowali, myśmy cały czas uważali, że podlegamy rządowi londyńskiemu. Mimo rozwiązania, zresztą tak Okulicki w swoim tym rozkazie powiedział, że każdy ma obowiązek na własny sposób realizować tą przysięgę swoją, którą składaliśmy, a z której zostaliśmy zwolnieni wcześniej, dla uzyskania pełnej niepodległości Polski.
W roku 1946 sytuacja WiN-u na Dolnym Śląsku nie była najlepsza. WiN, inwigilowany przez Urząd Bezpieczeństwa, mający słabe poparcie wśród osadników, dogorywał.
Część działaczy UB aresztowało, część z konieczności wyjechała w inne tereny Polski i wreszcie część wyjechała na zachód, a część została aresztowana. I na to miejsce przyjechał do Wrocławia major Lazarowicz i major Marszałek.
Struktury dolnośląskiego WiN-u należały do najlepiej zorganizowanych w kraju. Większość funkcji objęli byli oficerowie AK.
Major Lazarowicz zaproponował mi tak zwany Wydział Młodzieżowy, który nigdzie w żadnym innym obszarze winowskim nie był organizowany, ale tutaj chodziło o to, że to był napływ ludzi, głównie młodych na terenie, na ziemię odzyskane, bo chodziło nie tylko o działalność konspiracyjną, ale o zagospodarowanie tych ziem.
Zajmowano się głównie wywiadem, zdobywaniem informacji o jednostkach Armii Sowieckiej i Wojska Polskiego, o strukturach milicji i Urzędu Bezpieczeństwa oraz o aktywistach Polskiej Partii Robotniczej. Materiały te przekazywano następnie przez kurierów do Londynu. W szczególnych przypadkach likwidowano zdrajców i agentów bezpieki. Akcji zbrojnych nie przeprowadzano. Spośród kilkudziesięciu organizacji niepodległościowych działających na Dolnym Śląsku od roku 1945 aż po lata 50. wybraliśmy tylko kilka. Jedną z nich jest powiązany z WiN-em i wywodzący się z tradycji akowskiej Inspektorat Afryka. Organizacja ta również nie prowadziła walki zbrojnej. Zajmowała się jedynie wywiadem i działalnością propagandową.
Lidia Struzikiewicz pełniła szczególnie niebezpieczną misję. Była wtyczką podziemia w krakowskim, a później wrocławskim Urzędzie Bezpieczeństwa.
Jako akowiec zostałam oddelegowana do pracy w UB w Krakowie. I trafiłam wówczas na okres, kiedy była rozpracowywana przez UB grupa ognia. Po przeniesieniu się do UB wrocławskiego pracowałam w centrali telefonicznej i szybko nawiązałam kontakt z podziemiem, z byłymi akowcami, którzy przeszli pod komendę WiN-u. Okazałam się dość przydatną pracownicą czy członkiem organizacji, ponieważ miałam dostęp do tajnej centralki UB, przez którą były przekazywane wiadomości bezpośrednio do ministerstwa.
Rzeczpospolita Polska Walcząca była największą po okręgu lwowskim WiN organizacją podziemną. Liczyła około 500 członków. Powstała w roku 1949, a więc w czasie, gdy większość poakowskich organizacji została już rozbita.
Rzeczpospolita Polska Walcząca to była organizacja niepodległościowa, która działała na terenie Dolnego i Górnego Śląska. Komendantem tej organizacji był Pawłowski Włodzimierz. Oczywiście na mieście i poza miastem, w województwie i w powiatach Wrocławia były placówki i byli komendanci. Zastępcą komendanta na miasto Wrocław był Radłowski. Ja natomiast byłem komendantem na Stare Miasto. Była akcja zbrojna na komisariat, który się tu znajdował niedaleko i dokonaliśmy napadu. Z policji żeśmy, milicjantom żeśmy zabrali broń, ich steroryzowali, powiązali ręce, weszliśmy do piwnicy i uwolnili żeśmy więźniów politycznych. W sumie było ich około 9 osób.
W grudniu 1950 roku powstał we Wrocławiu Młodzieżowy Batalion AK.
Zostałem zwerbowany na początku lutego 1952 roku przez kolegę, którego znałem ze szkoły wcześniej.
I on znał moje zapatrywania, także po krótkiej rozmowie takiej ogólnej, naprowadzającej, zaproponował mi, czy bym wstąpił. Powiedział, że organizacja istnieje już jakiś czas, jest dużo członków, ma kontakty. Ja wyraziłem zgodę, podał mi zasady, na jakich zasadach funkcjonuje, system trójkowy, znaczy 1 plus 2 i ten jeden, który się kontaktuje wyżej. No i zwerbowałem jeszcze dwóch kolegów do tej organizacji. Złożyliśmy przysięgę. Założenia były przygotowywać się do wojny, do powstania, uczyć się.
Urząd Bezpieczeństwa infiltrował grupy konspiracyjne, po czym systematycznie je likwidował.
Przypuszczam, że zaczęło się od Krakowa. W Krakowie tam i od kuriera, który przyszedł z zachodu. I oni za tym kurierem trafili na ślad jednego z członków zarządu głównego i prezesa okręgu krakowskiego, prezesa obszaru krakowskiego nawet. I jego aresztowali pierwszego. Przechodził okrutne śledztwo. Był tak bity, że jak więźniowie w celi opowiadają, że jak go wrzucali do celi, to on, ciało odchodziło od kości, tak był bity. I u niego znaleźli archiwum. Potem zostali aresztowani inni też i przy każdym coś znaleźli i każdy coś w śledztwie tam w czasie tych metod ich tych strasznych przepuścił.
W więzienie na Sądowej doprowadzano nas na rozprawę do prokuratury i do sądu. Przewodniczącym sądu zespołu sędziowskiego był major Warecki. Major Warecki to był Żyd na pewno i to był facet, z którym się chyba nie dało w żadne układy wejść, bo on miał polecone, że ci i ci mają mieć karę śmierci, ci mają mieć taki i taki wyrok i on to po prostu odczytywał tylko, nic więcej. Natomiast jeżeli chodzi o prokuratora, to prokuratorem w tej sprawie był major Orliński, to był też Żyd, ale miał piękne nazwisko polskie. No i 2 dni trwała rozprawa, potem była przerwa 2 dni i później było ogłoszenie wyroku.
Reasumując, zauważa sąd, że wszyscy skazani mimo różnorodnej ich obrony działali w nielegalnej organizacji WiN z całą świadomością, że napięcie ich woli przestępczej jest bardzo wydatne, czego najlepszym dowodem jest fakt nieskorzystania przez nich z dobrodziejstwa amnestii w roku 1947.
W naszej sprawie, to jest ta pierwsza grupa Ludwika Marszałka, ogłoszono 3 wyroki śmierci. Wyroki śmierci otrzymali major Ludwik Marszałek, porucznik Stanisław Dydo, Cisek, oni, ci trzej, plus Klamut, to jest też z grupy Marszałka, ale z grupy tak zwanej tej grupy Kłodzkiej. Wszyscy czterech zostali rozwaleni. Ja dostałem 12 lat.
Kochana żono, piszę do ciebie ostatni list. Dziś kończę swoje życie na ziemi, ale umrę z wiarą w lepsze jutro. Chowaj Januszka, aby był dobrym Polakiem. Po odczytaniu wyroku została oddana salwa karabinowa, w wyniku której skazany marszałek Ludwik, syn Franciszka, poniósł śmierć.
Trzeba powiedzieć, że oprócz tych członków Dolnośląskiego Zarządu WiN-u, którzy zostali rozwaleni we Wrocławiu, to również cały zarząd główny w Warszawie został też rozwalony, ale oni dopiero, o ile pamiętam, w marcu w 1951 roku.
Oni mnie wpuścili do takiego pokoju, stało ich tam chyba z 6 tych ubeków. Ja się żegnałem z ojcem, to było wstrząsające dla mnie, a do tej pory no. <clears throat> Tak było, że ja płakałem, ojciec płakał, bo to wiedziałem, że to było ostatnie nasze pożegnanie. Bo ojciec mówił do mnie, mówi, ja pójdę na hak, mówi, mnie powieszą. I mówił ojciec, że proponowali mi współpracę i chcieli, żebym nawet żebym jechał jako taki przedstawiciel WiN-u za granicę, żebym tam tego. A tego mówi, wy bylibyście na pewno tu zakładnikami. Mówi, i ja odmówiłem, mnie, mówi, honor nie pozwoliłby.
Po aresztowaniu zostałam osadzona w celi na UB i w czasie śledztwa byłam brutalnie pobita.
Lidia Struzikiewicz skazana została na 10 lat więzienia.
Pół roku leżałam w szpitalu, proszę pana. 3 miesiące w wolnościowym, gdzie strażnik przy mnie był, proszę pana. To pan sobie może wyobrazić, w jakim byłam stanie. Ja miałam kręgosłup uszkodzony, znaczy tutaj kość ogonową miałam złamaną. Ja nie mogłam się ruszać, prawda, żebra miałam połamane, byłam w gipsie, byłam w takim jakby żłobku leżałam. Więc może pan sobie wyobrazić, jak ja to wszystko przeżyłam. Przecież ja miałam wówczas 19 lat.
W dniu 13 października 1951 roku przywieziono mnie do gmachu Urzędu Bezpieczeństwa, doprowadzono do naczelnika Wydziału Śledczego, który był Żydem, nazywał się Goldberg albo Greenberg, już nie pamiętam tego nazwiska. I potem rozmawiał krótko ze mną, żebym się przyznał, żebym całą tą naszą organizację zdradził. Ja na to żadnego słowa nie odpowiedziałem. Mówiłem, że nie znam nikogo. On mówił, to się jutro przyznacie. Wyprowadzono mnie z tego gabinetu od naczelnika na korytarz i na korytarzu dokonano jeszcze szczegółowej rewizji. Za każdą rzecz, którą znaleziono u mnie w ubraniu czy w spodniach, od razu dostałem kopa albo byłem uderzony w brzuch. Potem mnie odprowadzono do celi, w której przebywałem. No i w czasie śledztwa, które miało dłuższy przebieg, bito mnie, także nabyłem się choroby epilepsji.
Antoni Wojtaszek skazany został na 12 lat więzienia. Jego towarzysze, komendant Włodzimierz Pawłowski i Józef Radłowski, dostali wyrok śmierci. Zamordowano ich 24 kwietnia 1953 roku w więzieniu przy ulicy Kleczkowskiej we Wrocławiu.
Jak przebywałem w więzieniu, wzywano mnie bardzo często na rozmowy do Wydziału Polwych, polityczno-wychowawczych. Tam przeważnie był zastępca tego oddziału polityczno-wychowawczych, niejaki porucznik Szyszko, który psychicznie znęcał się nade mną, psychicznie i fizycznie można powiedzieć, znęcał się nade mną i stale mi mówił o mojej żonie, o rodzinie, o dzieciach i wymawiał mi, że moja żona oddaje się drugim, że nie chce z tobą już mieszkać, że musisz napisać list, że zrywa z nią. No i ja zrozumiałem jego, po prostu byłem podenerwowany i napisałem list, że chcę i proszę o rozwód. Nie powiem więcej.
Ci ludzie utrwalali władzę ludową. W majestacie ustanowionego przez siebie prawa skazywali najlepszych synów narodu. Wielu z tych oprawców już nie żyje, wielu wyjechało za granicę. Ci, którzy pozostali, odmówili wystąpienia przed kamerą. Czy bohaterowie naszego filmu im wybaczyli? Czy w ogóle można wybaczyć?
Ludziom, którzy nie sądzili, którzy byli prokuratorami, to nie można przebaczać, bo to nie byli Polacy. I oni nie działali w imię interesów Polski, tylko to byli ludzie, którzy działali w imię interesów radzieckich, komunistycznych.
Jako katolik to muszę w jakiś sposób przebaczyć to tego, ale zapomnieć i tego to nie mogę tego.
Ja tym bydlakom, tym katom, sędziom, którzy i bydlakom tym, którzy się znęcali nade mną i w ogóle nad wszystkimi innymi kolegami z naszej organizacji i w ogóle z innych organizacji, nie przebaczam. Nie przebaczam i nie zapomnę.
Łaskawie proszę Wojskowego Sądu Rejonowego o wysłuchanie mej prośby i o udzielenie mi przepustki do mego syna, z którym mam życzenie mieć ostatnie widzenie.